Cześć, witajcie. Dzisiaj podejmę taki temat, który w zasadzie już był chyba podejmowany wielokrotnie przy różnych okazjach. Dziennikarze się o tym rozpisywali, sami fani też mają różne zdanie na ten temat. A mówiąc o fanach, mam na myśli miłośników sceny grunge. I taka y, rozkminka, która mi przyszła do głowy, czy scena grunge'owa rzeczywiście była grunge'owa. No bo to jest jakieś takie określenie, które funkcjonuje, funkcjonowało. Do tej sceny zostały wpisane różne zespoły. No ale powiem Wam tak, ja jako wieloletni miłośnik sceny grunge'owej, też sceny, na której miałem okazję się wychowywać i powiem, to jest scena, która wiele dla mnie znaczy i bardzo wpłynęła na mój gust muzyczny. Mam taką jedną myśl, że przede wszystkim jeżeli mówimy o grunge'u, no to nie da się mówić o zespołach grunge'owych w jakiejś takiej wąskiej kategorii, no bo porównywanie zespołów takich jak Pearl Jam czy chociażby Nirvana, no już tutaj rodzi pewną taką rozbieżność stylistyczną. Jednak ja mam wrażenie, że te zespoły grały całkiem inaczej i mimo, że gdzieś do tej sceny grunge'owej należą, no to jednak, no co tutaj dużo mówić, sama stylistyka gry, sposób prezentowania tej muzyki jest no, całkowicie inny moim zdaniem, ale już na przykład porównywanie takich zespołów jak The Melvins z Pearl Jam czy chociażby Soundgarden, no moim zdaniem w ogóle mija się z celem. No i teraz jest pytanie, kto od jakich zespołów zacznie, no bo jeżeli ktoś zacznie słuchać grunge'u od Nirvany, The Melvins, chociażby jeszcze taki zespół Malfunkshun czy Mother Love Bone, no on będzie miał całkiem inne wyobrażenie tego grunge'u niż osoba, która sięgnie po największych przedstawicieli, czyli wspomniany Soundgarden, Pearl Jam, Nirvana. No, powiem tak, ja miałem okazję słuchać wszystkich tych kapel i przede wszystkim to powiem Wam, że każda z nich wypracowała swój własny styl, niepowtarzalny. Porównywanie tych zespołów w ogóle moim zdaniem nie ma racji bytu. Trzeba ich po prostu posłuchać i zobaczyć, jak grają. Za to, dlaczego o tym wszystkim dzisiaj mówię, bo tak sobie myślę, że w ogóle jakby nie patrzeć na grunge, to on dał tutaj bardzo wiele scenie rockowej i przede wszystkim też te zespoły, które były po tej wielkiej fali grunge'u, bardzo wiele przyniosły.
Takie zespoły amerykańskie, zespoły tak zwane postgrunge'owe, tak? Ja za to powiem Wam, że chciałbym dzisiaj skupić się na naszym podwórku, które no, trudno nazwać grunge'owym i to też jest taka rzecz, która gdzieś osobiście budzi taki mój uśmiech, bo myślę sobie, że gdzieś używanie takiej stylistyki polskie zespoły grunge'owe, no można, tak, oczywiście czemu nie, no ale myślę sobie, że no gdzieś jednak y, ten grunge no przypisany w moim odczuciu jest bardziej tej scenie amerykańskiej. No ale w każdym razie na polską scenę na pewno jakiś wpływ miał, ma. I chociażby ja powiem Wam tak, nie przedłużając, bo trochę tego wstępu zrobiłem yy, i przechodząc już do konkretu, yy, to tak, mam przed sobą trzy płyty. Red Rock, Snake Doctors i When in Mine. I teraz co te płyty łączy? Tak jak się ich słucha, przynajmniej ja miałem takie yy, pierwsze gdzieś tam skojarzenie, yy, no to tak, na pewno każdy z tych zespołów gra yy, inaczej i te płyty są różne, więc yy, przesłuchanie każdej daje słuchaczowi jakąś taką frajdę w szukaniu fajnego klimatu i dźwięków, ale słychać w nich na przykład yy, takie wpływy amerykańskiego grania, tak zwanego postgrunge'owego, o którym wspomniałem. No i teraz yy, daje to koniec końców fajny efekt, bo te zespoły wypracowały sobie yy, swój styl, nagrały fajne płyty. Ja powiem tak szczerze mówiąc, yy, do końca nie wiem, yy, nie znam tak jakby inspiracji samych muzyków, czym, czym oni się inspirowali, czy nie wiem, to były jakieś konkretne zespoły, konkretni muzycy. Mówię o swoich odczuciach i tak jak słuchałem tych płyt, to miałem gdzieś w trakcie odsłuchu gdzieś tam w ogóle taką myśl, że jednak ta inspiracja tą sceną grunge'ową tutaj jest. I czemu o tym mówię? A mianowicie dlatego, że uważam, że jakbyśmy nie nazywali, jakbyśmy się nie zastanawiali, co jest grunge'owe, co nie jest grunge'owe, które zespoły są z tej pierwszej fali, które są te post-grunge'owe. No w zasadzie tutaj można tworzyć całą masę jakichś definicji. Za to jedno jest pewne, że ta scena i ten okres muzyki dał początek takiego nowego, świeżego grania i te lata dziewięćdziesiąte i te zespoły, które gdzieś w tamtym momencie były na takiej mocnej fali, mam na myśli tutaj Nirvanę, no gdzieś w swoim krótkim okresie, ale jednak no jest to zespół, który gdzieś zapisze się w historii rocka, myślę, no już gdzieś na, na stałe.
No ale takie zespoły jak i Pearl Jam, które gdzieś w trakcie swojego grania zmieniały trochę stylistykę, one wniosły bardzo wiele i też dały tak jakby taką iskrę, inspirację dla innych zespołów, innych muzyków, które, yy, znaczy którzy w ogóle z tego gdzieś moim zdaniem yy, czerpią, czerpali i gdzieś takie echa tego post-grunge'u yy, można usłyszeć na płytach bardzo wielu muzyków, w tym ich na yy, płytach muzyków z polskiej sceny alternatywnej. Ja usłyszałem je gdzieś na pewno na tych trzech płytach. Jestem ciekawy waszego zdania, więc jeżeli macie ochotę, to posłuchajcie, napiszcie w komentarzach, co myślicie o scenie grunge'owej, napiszcie, czy się ze mną zgadzacie, czy macie inne zdanie, czy w ogóle jeszcze jakieś swoje przemyślenia, których jestem ciekaw. Także powiem tak, grunge na pewno jest pewną epoką, pewną kulturą, sceną muzyczną i myślę sobie, że gdzieś obcowanie z tymi zespołami przynosi bardzo dużo jakichś takich wrażeń estetycznych, muzycznych. Jest to kawał historii, którą no, ja bardzo polecam. Mnie ta historia kiedyś urzekła, urzeka, fascynuje nadal. Za to powiem, zespoły, które czerpią z tego podwórka, uważam za bardzo ciekawe. Uważam, że w ogóle w ich muzyce pobrzmiewające echa tego grunge'u wnoszą bardzo wiele do ich własnej twórczości. Trzymajcie się, dzięki. Cześć.